Siema wszystkim!
Cześć wszystkim, dzisiaj jem ciastko. Om, om.
A ja robię makijaż! Codzienny mój makijaż, który robię nigdy. Który robię czasami, jak chcę się pomalować. Zobaczcie, to takie jakieś kocie, jakieś zombie. A i jeszcze jak robiłam czasami quizy, to powiedziało, to tam pisało, że w końcu mi to powiesz. <laughs>
To w końcu ci powiem, jestem wilkołakiem.
No, no właśnie. Dobra, to ja się maluję i będę wyglądać jak siusiak. Dobra? <laughs> Aha, najpierw muszę wziąć te.
O, ciasteczko.
No Jezu, każdy widział ciastka.
Mm, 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 mm. Masz jeszcze szminkę. Dzieci, dzieci, patrzcie. Mm.
Takiej nie wezmę, tylko tą fioletową. Tamtą, co ci wczoraj ją pokazywałam.
No.
Ale mi pierło. Pity, pi, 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 pi. Hoj, ja Zaśpiewaj im coś.
Pupcia, pupcia, haj.
Ej, a mi to tragedia przypomina ten, jakieś jodłowanie.
Mm. No, a ja powiem, a ja powiedziałam pupcia chlaj, a mi się przypomniało o chlaniu.
Takie te góry, co nie? <laughs> A, wbiłam sobie palca w oko. Nie, to to coś.
<laughs> Włoska.
Wo woska?
Włoska!
O, kuleczko.
Włoska.
Ej, a mi takie kuleczki przypominają, przypominają kleszcze. A tobie? Patrz, jak tak się wbijają tu.
Patrzcie, dzisiaj ubrałam moją lalkę tak śmiesznie, co nie? Jak jakiś kożuch, patrzcie!
Jakiś biedak tak się nawet nie ubiera.
<laughs> A nie miałam co jej ubrać.
My na ulicy mamy dużo pijaków.
No, tu grzebię w śmietnikach. To prawda, zobaczę przez okno, czy jest jakiś.
Często przy tym. O!
Uf, nie ma.
Kiedyś nas taki gonił, mówił, cześć, to ja, co nie na placu zabaw.
No, na placu zabaw. U matko, jak my się darliśmy, ja jak wracałam od Jagody, to nie chciałam aż wracać do domu.
Dzwoniła po mamę, żeby po nią przyszła.
<laughs> Albo kiedyś taki pijak był pod moim samochodem i jak wychodziliśmy, bo się bawiliśmy w taksówce, to on...
To złapał ją za nogę.
<laughs> No, naprawdę, a ja się darłam, jak nie wiem co, i szybko biegliśmy do domu. <laughs> A.
Wiesz, jak się, wiecie, jak się darłyśmy, ale on ją złapał za nogę i ciągnął i my w ostatniej chwili, ja w ostatniej chwili wsadziłam ją do auta.
A, a, no.
Potem zamykliśmy auta, wszystkie drzwi.
A ja go kopłam w tą rękę, aż mnie odszczepił.
Odczepił się.
Odczepił mi tą rękę jego.
Odczep, odczepił się od ciebie.
Mhm. Była tam lub w tą nogę. O, syraczka. <laughs> Ej, a powiedz, jak ty to powiedziałaś.
Sorry, piłam kolę.
Tam to co się śmialiśmy taką dziwną miną, to...
<laughs> Jak... <laughs> Nie wiem, co ja robiłam, tak nagle boboboj uginam <laughs> oczy. Jezu, to tak wygląda, jakbym miała zaraz je wyrwać.
Ale możesz tamten filmik puścić?
Co?
Możesz tamten filmik puścić, żeby oni e, słyszeli?
O Jezus, będzie wstyd.
No dawaj.
Nie, o Jezu. <laughs> To jest jak to wyglądało. Jakiś stres miało.
Aha, to było Hajancia!
No i tak.
<laughs>
Bo szukaliśmy filmiku, jak robiłam sztuczną ranę na palcach.
No. I znalazłam. Co robisz?
Nie wiem, czemu ja robię tym wielkim pędzlem.
<laughs>
A pamiętasz, jak miałam tutaj szminkę?
No.
Na szyi, Jezus.
My kiedyś robiliśmy ten makijaż, jak?
Makijaż, co wyciąga się ten losowo jakąś rzecz z makijażu i karteczkę, gdzie mamy to zrobić.
Na przykład oczko, oko, usta, nos, policzki, brwi, yy, szyja i, i mi się, i ja miałam szminkę, a Jagoda wylosowała szyję, a ja jej szminką musiałam zrobić tutaj.
No, najgorsze było z tymi tymi. Zrobiłam jakieś wygibasy.
No. Jakieś kulki, co nie? Takie kółka. Nie, chyba serce ci robiłam.
Mhm. A potem zmywać się nie dało.
No.
Gdzie jest eyeliner?
Co to jest?
Ty chcesz eyeliner?
To jest to do oczu.
Co do oczu?
To jest płyn do oczu taki.
To jest szminka.
Nie ma śminki. To nie jest śminka. Moja mama też ma takie, bo z Avonu są w gazetkach.
To jest... Aha, to to ja sobie sypałam.
No tutaj.
Głupia byłam, wiesz.
No i to bardzo. Zaraz znowu będzie opowiadać o czarnym ciastku.
<laughs>
A! Pomalowałam sobie tym rzęs!
Myślałam, że kola ci klapnęła do oka.
Nie, jeszcze tak nie ma. Jeszcze nie, jeszcze tak nie ma.
Znowu jem ciasteczko, miam, miam. <laughs> Jednak opowiadam jeszcze o czarnym ciasteczku.
Jezu, rzęso! <laughs> Widziałaś, co ja robię? Nie, chcę eyeliner. Albo wiecie co? Nie biorę eyelinera.
Bo to wlatuje do oka.
No, nie umiem nim malować. Musi mi ktoś namalować eyelinera.
Bo to do oka się daje.
No. Jak robiliśmy ten makijaż bez lusterka, to wsadziłam sobie do oka.
No to się daje tu.
No i do góry też.
Ała. No.
I też na powiece.
No.
To już biorę. Ja, ja sobie.
Rychu! Widzicie mnie?
Który to? Siwaczka.
Ej, słyszałam to!
E, powiedziałam sielaczka.
Myślałam, że jest dziwaczka.
Sielaczka. Jezu, jakie mam teraz długie rzęsy!
Pokaż.
Popatrz do lusterka.
O!
Jezu, jakbym miała doczepiane.
Robisz brązowym?
No, bo jest dłuższy.
No, ja też ostatnio miałam brązowym i miałam dłuższe.
O, na dole się najgorzej robi, robi rzęsy.
No.
Patrz. O, widzicie? Tylko pół.
Pokaż.
Działo cię trochę twojej bluzki. To była twoja noga.
Hmm, patrzcie. Widzicie? Widzicie.
A, słyszałaś? Nie.
Jako? Tak.
Nie, powiedziałam pipa.
Ona powiedziała pipa. Aha, przecież mi nie odpowiecie.
Odpowiedzą w komentarzach przecież.
Ano. Ej, odpowiedzcie mi na, w komentarzach, co ona powiedziała, czy cipa, czy pipa, czy co tam. Dobra? Ej, widzę. No mówcie tak, jak zrobiliście, bo ją trzasnę. Albo was.
A, pomalowałam sobie nos.
Okłamiecie. Ona mi powie, prawda? Jak wy napiszecie źle, to wtedy, to wtedy was muszę zlać, dobra? Mówka stoi. To znaczy tak, żeby jak was spotkam gdzieś, nie?
<laughs> Ciekawe, gdzie spotka.
To pójdę do was. O, a jak ktoś źle powie? Tak dobrze już.
A to Otylia, znasz tą Otylię, co nie? Duńska, no to ona się chwali, że nagrywa na YouTubie.
Ojej!
Jak ja też nagrywałam, no i co z tego, co nie?
Oj, spadłem. <laughs>
Widziałam cię! Zleciałaś.
No.
Nie spadłaś.
No, zleciałam, bo tak o.
Zobaczę filmik.
Patrz jak tylko. Mm. Jaki filmik?
Zobaczę ten filmik i zobaczę, co tam zrobiłaś.
Jaki filmik?
No jak tylko teraz nagrywam, to zobaczę, jak ty zleciałaś.
Aha, ale ja tak o, patrz. Ja tak byłam, tak i tak spadłam nagle.
To nie spadnięcie. To będzie durnym.
<laughs>
Tak jak... To będzie durnym.
Tak.
Ty słyszałaś, co ja robiłam?
Co?
Aha, jeszcze na usta muszę dać.
<laughs> A, ty...
Nie, bo nie dawałam takiego odgłosu.
A patrzcie, jakiego Jagoda ma męża. W zabawie lalkami.
<laughs> Lalka. To jest jej mąż.
To super, nie? Chociaż ja, ja nie mam wcale gorszego.
<laughs>
Ale mam chociaż spodnie, a nie jakąś tunicę.
Spódnicę?
Tunicę!
Słyszałam spódnicę. To się mówi tunikę, a nie tunicę jakąś.
Fuj! My.
A to moja ciulu. To jest córeczka moja.
Do lusterka pokazałaś?
<laughs>
Że w lusterku tego nie widać.
A, a Jagody córka jest w stroju kąpielowym, lata w domu. Nie wiadomo czy w mokrym. Lata w mokrym czy jakim?
Mokrym.
O fuj! Będziesz miała całe mieszkanie mokre. Nie robisz niebieską, fioletową.
Robię, bo to nie jest do ust, to jest tutaj. To, to samo też jest tutaj.
Nie, to jest do ust.
Nie, to nie jest do ust. Nie.
A nawet zapytamy się babci.
Babcia! A to nie, że te śliwki to nie jest do ust? To? Do... Mama mi pozwoliła. Mi, a Gabrysia się nie maluje, tylko ja, bo nagrywam filmik.
No, widzisz? Mhm.
Teraz mi śmierdzą usta tym. Nie! <laughs> No. Dobra, i teraz usta. Gubienką.
Poczekaj. Ale ładnie pachnie.
Ja robię tym.
Czy jest do ust?
No. Takie są dodatkowe.
Patrz, jak to pachnie. A pokaż to.
Masz różowy nos.
Też takie mam szminki. To mi to.
Ale mam teraz ładne. Patrz, jak się wyszłam.
No. Ja to muszę posmaruję. Ej, muszę dokończyć, bo mam brzydki tu.
Piszcie w komentarzach, jak podoba się wam mój makijaż, który noszę czasami na co dzień. Długo tak nie widzicie w kamerze, bo mam brzydkie oświetlenie, ale na pewno się zmienię i będzie gówno z tubką. Nie wsadzaj mi coli do picia.
<laughs> Coli do picia. Coli do picia.
<laughs> Nie wsadzaj mi coli do picia, to ja gadam. Dobra, bye! Bye, bye!